But that's alright. Hush.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.
Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Wam 3 niezbędne rzeczy, których nie uczą w szkołach. Dzisiejszy system szkolnictwa jest to system pruski, który koniec końców można go skrócić do tego, że chciał on jak największą grupę osób wyedukować do poziomu, żeby mogli być pracownikami. Czyli tak naprawdę jest to produkcja pracowników. I odkąd powstał ten system, tak naprawdę niewiele się zmieniło, bo dalej on w swoim szkielecie, w swoim fundamencie ma to samo, czyli właśnie zrobić z jak największej grupy osób jak największą ilość pracowników. I teraz właśnie Wam podam trzy rzeczy, których nie uczą w szkołach i nie bez powodu ich nie uczą. Pierwsza rzecz, o której powiem, to oszczędzanie, a dokładnie chodzi mi generalnie o gospodarowanie swoimi finansami. Jasne, na pewno w niektórych szkołach na przedsiębiorczości tego uczą, ale w większości tego po prostu nie ma. Na lekcjach przedsiębiorczości na przykład nie uczymy się oszczędzania, nie uczymy się tak prostych spraw jak to, żeby na przykład wydawać mniej niż zarabiamy. I ogólnie, czy rodzice, czy nauczyciele mówią nam o tym, że mamy się uczyć, żeby pójść na studia, żeby skończyć studia, żeby zostać tam kimś tam i zarabiać XYZ. Ale co z tego, że będziemy zarabiać nawet duże pieniądze, jeżeli nie będziemy w stanie nimi gospodarować, bo praktycznie nie ma pieniędzy, których nie da się przepierdolić. Drugą fundamentalną rzeczą, której w szkole się nie nauczymy, to komunikacja z innymi ludźmi. I jasne, tutaj można powiedzieć, że ogólnie komunikujemy się na co dzień, cały czas żyjemy w społeczeństwie, więc to powinno przychodzić nam naturalnie, ale niestety tak nie jest, dlatego że to środowisko, które mamy, jest trochę inne. Już nie żyjemy w czasach prehistorycznych, już nie łupiemy kamienia i mamy trochę bardziej rozwinięte społeczeństwo niż pierwotny człowiek. I tu przykładowo chodzi mi o takie rzeczy jak, nie wiem, szczerość, traktowanie innych ludzi, bycie miłym, pomaganie, takie po prostu dla pomocy. I wiecie, to są rzeczy, których jak ktoś nie wyniesie z domu, gdzie rodzice byli tego nauczyli albo sami się tego nie nauczyli, no to człowiek tego nie ogarnie samemu, bo społeczeństwo pokazuje mu co innego, bo jak widzimy, nasze społeczeństwo nie jest pod tym względem wyedukowane. I trzecia rzecz, której na pewno w szkole się nie nauczymy, a wręcz przeciwnie, będzie nas niszczyła pod tym względem, to pewność siebie. Zobaczcie tak, mamy klasę i w tej klasie jest powiedzmy 30 osób. Wszystkie są traktowane jakby one size fits all, nie? Że jakby każdy jest taki sam, no bo wiadomo, że nie będą dostosowywać nauki do każdej osoby, co jest kolejnym problemem szkolnictwa, to może w innym odcinku to omówię.
Ale widzicie, mamy klasę i mamy klasówkę, cokolwiek i są oceny. I tutaj już będziemy mieli porównania, czyli już będziemy mieć podcinane skrzydła, że jesteśmy gorsi od kogoś, bo ktoś miał lepszą ocenę. I to samo jest zresztą czy właśnie w szkole, czy potem jak wrócimy z tymi ocenami do domu. I tutaj klasyczne porównanie. Wracamy ze szkoły, dostaliśmy na przykład dwóje, no i dostajemy OPR od rodziców, że ktoś tam miał lepszą ocenę. Po czym jeżeli mówimy, że coś dobrze zrobiliśmy, a ktoś źle, no to wtedy jest, a co mnie inni interesują. To jest klasyka i to jest taka bzdura, że no, nie mam słów na to. I tu przykładowo bodajże w Japonii jest fajny system, gdzie przez pierwsze lata szkoły wszelkie sprawdziany nie są oceniane. Nie wystawia się po prostu ocen, właśnie ze względu na to, żeby nie uczyć już takich chujowych wzorców od małego. I tu teraz popatrzcie na to w ten sposób, od strony państwa i dlaczego właśnie tak jest. Jeżeli mamy jednostkę, która nie potrafi gospodarować pieniędzmi, to prawdopodobnie będzie więcej wydawała. Więcej wydatków to też większe podatki. Większe podatki to zasilanie skarbu państwa, czyli generalnie nakręcanie gospodarki państwa, nie zważając na gospodarkę danej jednostki. Druga sprawa to komunikacja. Tutaj będzie bardzo podobnie. Ogólnie osoby, które potrafią się dobrze komunikować z innymi, będą mogły więcej wskórać. W momencie, gdy tego nie potrafimy i na przykład potrafimy być zmanipulowani, bo też nas tego nie uczą, bo tak naprawdę po to uczymy się technik manipulacji, żeby bardziej nie być zmanipulowanym niż manipulować innych. No, tak się powinno robić, ale tak nie jest. No i trzecia rzecz właśnie, czyli ta pewność siebie. I teraz wyobraźcie sobie, jakby każdy pracownik w każdej firmie, w każdym urzędzie był pewny siebie. Tu też jest problem, dlatego że w momencie, gdy ktoś jest pewny siebie, zna swoją wartość, no to też trzeba będzie mu na przykład więcej zapłacić, będzie trzeba mu więcej dać. Także koniec końców, tak jak właśnie powiedziałem, szkolnictwo to nic innego jak po prostu produkcja pracowników na masową skalę. To jest oczywiście moja opinia, tak jak kanał nazywa się z mojej perspektywy, to ja Wam przedstawiłem właśnie moją perspektywę, jak ja na to patrzę. Dajcie znać w komentarzu, czy się zgadzacie. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę. Odsyłam do innych filmów na tym kanale. Życzę Wam miłej reszty dnia. Cześć!
Dzisiaj powiem Wam, w jaki sposób możecie zarobić 100, 200, 300 zł każdego dnia w dochodzie pasywnym z internetu. Nawet jeżeli w tym momencie wydaje się to dla Was niemożliwe.